Wielkie.
Od Queen Kuriera Lubelskiego 2011. Ten tytuł przypada Dominice Ruśniak z numerem 12. Miss Kuriera Lubelskiego. Fundatorami nagród są Instytut Zdrowia i Urody Bonsai, a także Kurier Lubelski. Gratulacje! Zimy Kuriera Lubelskiego zostaje Magdalena Skwarzyńska. Fundatorami nagród są Kurier Lubelski przede wszystkim. A ja jeszcze, drodzy Państwo, chciałam przedstawić Instytut Zdrowia i Urody Bonsai, bo to jest jeden z naszych sponsorów. Jest to salon kosmetyczny i spa w stylu japońskim. Instytut Bonsai to miejsce, w którym każda z pań może się w pełni zrelaksować oraz zadbać o urodę przy wykorzystaniu kosmetyków najlepszych firm oraz przy zastosowaniu najnowocześniejszej technologii. W Instytucie Bonsai zabiegi komponowane są indywidualnie dla każdej z pań, dobierane są w zależności od trybu życia oraz osobistych preferencji klientek. Instytut Bonsai jest jedynym na Lubelszczyźnie instytutem marki Babaria, także serdecznie Państwu to miejsce polecamy. Przechodzimy do kolejnych tytułów. Już za chwileczkę powiem Państwu, która z naszych kandydatek została Queen Internetu. Queen Internetu została kandydatka z numerem 8, Joanna Łupkowska. Fundatorami nagród są pensjonat Uroczysko Zaborek w Janowie Podlaskim i internetowa telewizja Lublin i tvl.pl. Czas ogłosić Queen Photo 2011. Ten tytuł przypada kandydatce z numerem 9, Karinie Ludwickiej. To bardzo fotogeniczna dziewczyna. <laughs> Nawet człowiek nie czuje, jak mu się rymuje. Mamy Miss Photo, Queen Photo, drodzy Państwo. A fundatorami nagród są Maik Agencja Reklamowa. Queen Pięknego Uśmiechu. Jak Państwo myślicie, która kandydatka mogła zdobyć ten tytuł? Ten tytuł przypada kandydatce z numerem 17, Agacie Sokołowskiej.
Fundatorami nagród są gabinety stomatologiczne Dental Excellence. Piękny uśmiech. <laughs> Chyba do gabinetu nie trzeba chodzić, ale wiadomo, przeglądy i takie inne rzeczy. <laughs> Queen Tokio 2011. I tutaj tytuł przypada kandydatce z numerem pierwszym, Kasi Czop. Fundatorami nagród są, a właściwie jest Szkoła Wizażu i Stylizacji Tokio. Queen Fitnessu 2011. Tę kandydatkę, a właściwie zwyciężczynię, wybierał Konrad Gaca, a wybrał kandydatkę z numerem trzecim, Iwonę Zegarek. No i teraz, proszę Państwa, Queen Publiczności, czyli wasza Miss Queen, przepraszam, Queen. A ten tytuł Queen Publiczności 2011 Lubelszczyzny otrzymuje kandydatka z numerem 8, Joanna Łebkowska. No to zaczynamy, proszę Państwa. Druga wice-Queen Lubelszczyzny 2011 to kandydatka z numerem 9, Karina Ludwicka. Fundatorami nagród są Olimpia, wycieczka do Lwowa, piękne miejsce, Perła Browary Lubelskie S.A., główny sponsor, Herbapol, Sky Spa Akademia Urody, Pracownia Złotnicza Korn, Glazel Visage, Yasumi, Instytut Zdrowia i Urody Lublin, a także Urząd Marszałkowski. Wielkie brawa dla drugiej wice-Queen Lubelszczyzny 2011 Kariny Ludwickiej. Robi się gorąco, ciśnienie coraz wyższe. Pierwsza wice-Queen Lubelszczyzny 2011 to kandydatka z numerem pierwszym, Kasia Czop.
Fundatorami nagród dla Kasi są Olimpia, Wycieczka do Wilna, Perła Browary Lubelskie S.A., Herba Polska i Spa Akademia Urody, Pracownia Złotnicza Korn, Glazel Visage, Yasumi, Instytut Zdrowia i Urody Lublin, a także Urząd Marszałkowski. Wielkie brawa dla pierwszej wice-queen Kasi Czop. Gratulujemy. No i szanowni Państwo, czas na ten najważniejszy werdykt naszych jurorów. Queen Lubelszczyzny 2011 została kandydatka z numerem 8, Joanna Łubkowska. No i stało się, drodzy Państwo, mamy Queen Lubelszczyzny 2011, została nią kandydatka z numerem 8, Joanna Łubkowska. Fundatorami nagród są Biuro Podróży Beatur, jest to wycieczka do Grecji. <laughs> Gratulujemy. Fundatorami są także Perła Browary Lubelskie, czyli sponsor główny gali, sklep Krokodyl Ochnik w Galerii Olimp, Herba Polska i Spa Akademia Urody, Pracownia Złotnicza Korn, Glazel Visage, Yasumi Instytut Zdrowia i Urody Lublin, a także Urząd Lubelszczyzny 2011 Joanna Łubkowska. Drodzy Państwo, nasz dzisiejszy wieczór, nasza dzisiejsza gala dobiega końca. Ja w swoim imieniu i w imieniu organizatorów chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować za przybycie.